Dzień dobry w nowym roku, drodzy widzowie. Mam teraz taki dylemat. Kupiłem sobie felgi 19, przechodzę z 18 na 19 w takim metalicznym kolorze, ale mam wrażenie, że ten kolor w ogóle nie pasuje do białego auta, tym bardziej, że nie mam żadnych chromowych listw, wstawek chromowych. Tak więc wydaje mi się, że i chciałbym przemalować te felgi na czarny połysk i stąd moja ogromna prośba do Was. Jeżeli macie jakieś sprawdzone zakłady, które zajmują się restauracją, odnawianiem felg, przemalowaniem felg, dajcie namiary w opisie. Będę bardzo za to wdzięczny. Ja za to się odwdzięczę w następnym filmie i pokażę Wam, jak dobrać wentle, bo są jednorazowe. Tym bardziej, że tutaj układ TPMS już prawdopodobnie skończył się, bo próbowałem go przypisać tym urządzeniem i ni cholery nie idzie go przypisać. Może być też to układ ze Stanów, tak więc tam mają inne megaherce i nie będą ich TPMS-y działać. Ja Wam za to pokażę, jakie są rodzaje wentli, jak je dobrać przed kupnem. A TPMS-a po prostu będę chciał wyciągnąć, no przyszedł mały widz, TPMS-a po prostu będę chciał wyciągnąć z tych felg. Tak więc proszę o namiary na firmy, które mi mogą to ładnie odmalować. Odwdzięczę się za to następnymi filmami o tym, jak to dalej pociągnę, jak dobiorę TPMS-y. Ale żebyście się na mnie złożyli, że to jest pierwszy film i już od razu o felgach, nic z kodowaniem. Tu się robi następny projekt. Co prawda pokażę Wam na UCDS-ie, co się robi, jak się aktualizuje liczniki. Wszystkiego dobrego w nowym roku i dziękuję za oglądanie. Czekam na namiary na firmy. Cześć Wam.